Z V-ami, z czego jeden się może ustawić bardziej z tyłu. Jeden batchat niech zrobi otwarcie tu, drugi wjeżdża w tego krzaka. To ja zrobię otwarcie, żebyś ty wjeździł w krzaka. Snipe from here, please.
But please use gold ammunition, my friend.
Do you wanna spot here?
I will try. I can. Na trakach jest. Przysnajpicie pianami w niego?
No nie zdążymy.
Nie da rady, nie dojedzie.
Pod na medę.
Są z drugiej strony. Wydaje mi się, że można skrócić górą tędy.
Teraz skracamy. Jeden, mamy 140? Nie, nie mamy. No to 907 jedno zajmuje tutaj. Potem uciekaj, za długo tam stałeś.
Tak. Z Leopard mnie.
No wiem, a to tylko na początek, jak oni tędy przejeżdżają.
Jedziesz, King?
Tak, jadę.
To gdzie chcesz drugi 907? Tam zresztą?
I'm take this position and spot.
Yeah, you can take this position. Jedna piątka może też tutaj gdzieś wrócić.
Dobra. Ja wrócę.
Nie wiem, czy oni jadą, czy się tam skampili, to jest największy problem.
Nie, skampili się moim zdaniem. Albo czekają, aż isy tu przyjadą.
Bat.
Open.
Jak on odbije tym batchatem, wariacie.
Batchat jest tutaj na górze.
Baza.
Dobra, niech jeszcze ten FV wróci, co jest na G.
TVP.
Wracasz kaznodzieja?
Nie, no.
Czy ten tu, o, tu.
A ten F.
Ten, chodzi mi ten najbliżej, nie? Masz
Wszystkie medy wracają?
Tak, bat siedzi.
Nice.
KD.
Siedzi bat cały czas tutaj.
Dobra. Arty report.
Pewnie zaraz ten GCK złapie. Ping mi skacze.
Dobra, tutaj niech te czołgi stoją na razie, spróbujemy. Tam jest beczka jeszcze. Jest te 2-2 nasze.
Tutaj.
Chodź, zrotujesz tutaj.
Lecę.
Wy tu obronicie bazę, jakby puszowali, nie?
Tak.
Poprawka, tam była beczka.
Spot.
No ładnie
Warta zarajewnie.
Ona się chyba zaraz przeładuje.
No beczka za Pershinga, no ja też dam full beczce. Easy.
Dobra, zmiana.
Ty, on może kurwa ten baton tu stoi w krzaku wysoko, kurwa coś.
Ja tutaj stałem nisko i też dostałem spota.
Dobra, spot tutaj coś
Dobra, inaczej. Rotujemy z tej strony w ogóle, uciekamy ciężkimi.
Czyli nie jechać tam już T2.
Puszczimy sobie tą stronę, T2-2 tutaj na wieżę. Kojarzysz, Frogu, tą pozycję?
Ty, to jest jakieś nienormalne. Dostałem tu, zaraz Dream dostaniesz spota tutaj na przejeździe.
Tylko uważaj, Pablo, żebyś nie pokazał, że cofasz.
No on stoi w krzakach tam, no proste.
Zbus Leopard here, if you wanna spot, you die.
No bad.
Dawaj tam spota, kurwa.
Bez spota.
Pierdolne to ino raz.
Arta strzeliła.
Arta Kala, czyli chyba stałem cały czas na spocie.
Tu nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma, Piotr.
Ta na
Po tej stronie.
Spota mam, o fuck. Baczet jest snajper. Random, uciekaj bardziej tu, random tu się schowaj.
Chyba cofnęli, nie?
Mhm.
Dream, zostań FV-em gdzieś tutaj na tym kamyku.
To ja zostanę, bo mam więcej hapsa.
O kurwa.
Ej, spotną mnie! O suka.
To mówię, uciekaj no.
Jadę, jadę. A się wpierdolił tym batem jebany.
On będzie uciekał zaraz.
Ja spróbuję go... Frogu, spotujesz ten wjazd? On tu sam wjechał?
Nie, wjechało dużo czołgów.
Czwarty.
Dostał, Bacza dostał.
Dobra, to rotujemy, to robimy. Rotujemy ciężkim, robimy to. Dawaj.
Jechać medami do was?
Nie, medy niech zostaną tam. Bo nie mają wystarczającą...
Od chuja czołgów tam jest, wszystko snajpi tam.
Ja spierdalam stąd.
Oni będą uciekać moim.
Wy bardziej poczekajcie na resztę ciężkich ciężkimi. Te dwa medy też mogą do nas dojechać, starczy nam ten i Baczat. Wszystko co tu jest, plus te dwa 907 dojeżdżają do nas.
Arta KD.
Jako Dream, spróbuj... Nie, nie uciekniesz już.
Musimy się wysypać na te ciężkie teraz.
Do mnie bije kurwa cała artyleria.
Grill here, I think.
Dobra, cofaj Dream, ja to będę coverował. Tylko tak to.
Na traku 140.
No kurwisz on.
Dacie radę to porobić, Kaziu? Możemy się w to wjebać po prostu, czy nie?
A oni są w gorszej pozycji.
Patrzę grilla.
Grill, grill.
Tam jest wszystko, czy nie?
10 sekund grilla.
Oni są w gorszej pozycji, tylko trzymać ich i snajpić to.
To miały
Tymi czołgami ja bym szybko to przykurwił.
No to...
Guys, come, come, come.
Ile tam jest warsztatu?
Oh, spot.
Arta KD.
Arta KD.
Jest chyba wszystko oprócz tego bata.
Dacie radę pusznąć im ten dół?
Okej.
No wiesz co, za dużo tych ciężkich nadal, ale wybijamy spokojnie.
Dużo ich jest.
Popet, lecimy?
O, chodź do
Kurwa, bo Mok trochę za agresywnie poleciał.
Te ciężkie 15 sekund.
Grill open, grill open!
10 sekund PPP.
Umek, skończysz tego bata?
Coś tam zgąskujecie jeszcze raz? Jego się tyka? To
O kurwa.
pewna peka będzie.
Baczat po mnie jedzie. Swarmicie jedzie.
Dobra, dawaj.
Bek się
Ja nie mam pestek, Popek.
Dobijam Isa czwórkę. Kurwa.
Kurwa.
Bek, bek, bek jest tutaj na górze.
Artek.
Arta KD.
Akurat mi zniknął.
A mamy one shotów, lol. 4000 przewagi jest 8-3.
Jeszcze chwilę drążek i będziemy musieli się odsunąć w artę.
Mhm.
On tam bombardiera zaraz, gdzie jest?
Tam nie ma co się czaić, tylko wyjechać i tyle.
Patrzę, 50 B
Wyjedźcie w to po prostu, bo jak Arta ma was zabić, to lepiej, żeby oni zmarnowali pestki.
Wyjedźcie, wyjedźcie, no.
Back minus 3.
Dobra, mam Artę, patrzy was.
Good job.
Jak tu jest Piotr w ogóle, że ten bat dojeżdża tutaj, spotnie mnie tutaj?
Ale tak. Ale mieli timing zajebisty, kurwa. My się cofamy, oni podjeżdżają, nie?
Bo to potem robiliśmy wszystko. Te ciężki ciągle dostawały spota.
Ja fan cały czas się świeciłem.
No, to nie
Chodzi na to.
100 tysięcy zarobiłem, blać. O, blyt.
No ale oni lepszą artę mieli.
Ty kurwa gnoju.
Trzy razy we mnie jednego.
No jak wy staliście jak boty w miejscu, to się nie dziwię.
Tam jak boty w miejscu.
Na 50 B to w pełnym ruchu trafiłeś random.
No.
Dream odbij trochę w prawo.
Nie, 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 jedźcie tą stronę, proszę was. No jedź. Dobrze, dobrze, dobrze. Troki, troki skillowe. Dawaj, musimy medami górę zająć. Medami górę, do góry, do góry, do góry, do góry.
Mają dwie arty, uważajcie.
Tak, ciężkie się wpierdalają.
To 13, jakby ktoś perma postawił.
No ale
Art na lot poszedł.
Ja PD.
O!
Robić pójść, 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 pójść.
No tak średnio zostało tym.
Epionek też?
Piotr, I wanna go.
Yeah, you can go.
Jacek strzelił.
Może Zartoj? Zartoj?
To perma ma.
Zartoj, da.
Polska FV. Perma dostał.
EV na trakach.
Bacza Suda.
Kończę, kończę.
Sfarmicie tego? FV?
A, dobra, dzięki. Nie mam pestek. FV ktoś dobije?
EV trzeba dobić.
If I am spot this, you can help me?
Jest.
Yeah, you can try.
Okay.
Traki ma.
Damy radę.
Twoje.
Puśnijcie, bo zaraz artę, dawać tymi medami do przodu tutaj. Bo do tego TVP i tego arty was wyjebią. Popek zbierz i niech trailer skończy.
No, chodźcie, no ja ładuję, ale kurwa, róbcie ich.
Tomek też dawaj,
Do tyłu, postaram się zasłonić ciebie.
Bat nam idzie.
Mam per track.
Dać, nie cofaj do przodu, bo arty cię wyjebią.
Może weźmiesz
Od tego bata? Coś.
Zbyś po mojej lewej się ustaw.
Tak.
Wait.
No co ten batem zrobił ty?
No właśnie, przed moim pociskiem.
Nie?
Oni mają raka.
Ja więc.
Nie mogę tego bata snajpić.
A Rias porobił bata? Koks.
No to było tak, że tylko dlatego, że oni wam zajebali na lot, bo stoicie jak boty.
Ja też. No nie wierzę.
1600.
Przecież wjeżdżaliśmy dopiero.
A, ja wiem, że jedna KD, kurwa.
Nie mogę po prostu, kurwa.
А Бачат выехал на меня в фул барабан и два раза не пробил.
Ale Arta prawił, a nie to.
Dream of Something KD.
W pełnym ruchu, nie wiem, bez skupiania, tylko wieżyczkę mu widziałem.
O, Haraszorias.
Firebot. No Ej, te raki są artoodporne, nie?
Kurwa, Marcie.
Arta bot.
No. No trzecia pecha już nie. Strike porobił.
Easy brat.
Mój damage w tej bitwie jest tak oszałamiająco wysoki.
Ale tam zbyt pasywnie graliście medami.
No.
Arta na was najebała z 3000 pewnie.
No, oni tam się chowali przed nami, bo tak tam otwartym jak bot.
No, 3, 3, 3, 3, no 4000 Arta zrobiła.
Łoboż. Łoboż.
Nasza też się.
Kami przejeżdżacie tutaj o, żeby grać na wieżę. Dwa FV zostają tutaj, żeby snajpić w to i w to. Ja batchatem otworzę to, Koksu batchatem to i tam jadą wszystkie medy ruskie. Nawet jeśli zacznie was coś strzelać, to macie tam dojechać. Bo jak się zatrzymacie kurwa tutaj, oni tam dojadą, to jest GG.
I am Rocket House.
Co?
I am Rocket House.
Okej.
Na spot. Na
Dobra, grają tą samą stroną.
Bat środek.
A nie, grają, miasto grają, dobra.
Będę bez spota.
Ja miałem spota.
Dwa, dobra, nie, ja pierdolę.
Nie ma nic, nie ma sensu jechać.
Tu jest czysto,
Wracać już epionami pod miasto.
FV też, nie?
Tak. Zajmijcie ten, zajmijcie, medami skracajcie. Pod A6, A5. To jest środek. Tu nic nie ma.
Wszystkie?
Tak, wszystkie medy.
Ja batem
Ja dojeżdżam do ciebie, Peter.
Nie, tu nie ma sensu, to zajmijcie ciężkimi, to o.
No ja jestem medem tu.
To możesz wyjechać po tego bata.
No właśnie.
Przecież tam jest pełno snajpa. Nie mam silnika, to chuja już zrobię.
Nie ma, oni są tutaj na linii, wszyscy kurwa czekają na jakiś czołg.
Że on już spierdolił Kaziu.
Na pewno spierdolił.
Rozwalają mi budynki. O jest, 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 dawaj, robisz go. Uważaj,
Arias rozwalił.
Dawaj, epionami zajmować to. F-ami w sumie też, bo nie będziemy mieli bicia. Tutaj na spokojnie, na wieżę. Zajmijmy to na wieżę. Nie wieźmy za daleko, żeby was nie puszczali.
Arta KD na mnie, tu.
Babcia dupę.
Na gąsce babcia.
Ciężkimi sobie podpuszujcie w miasto.
Dobra, ja jestem agresywnie batem.
Ta, ciężki, dawaj, HTK-ami zająć tu miasto do końca.
Piątka open. Gąska.
Tu jest jeszcze jeden. A to bat.
Gdzie była
Zacząć ich kapować jednym czołgiem?
Dobra, Róbcie te medy, róbcie te medy! Bez straty czołgu macie ich porobić.
No, będzie pomocy.
Z tej strony.
Medy jest snipe na te medy.
Uuu, z drugiej strony.
TVP.
TVP?
O kurwa, TVP.
Guys,
Pomóżcie może.
Help, help, masakra. Jadę na haba.
Kurwa, głupie działa piąty.
No właśnie, ruskie, tutaj tak powiem wam, że...
Kurwa, team.
Kurwa, zajmijcie mi tych z pleców.
Trax drugi.
Dedo, spieprzamy stąd.
No to ja wiem.
Na kataku jest.
Ja zabiję.
Weź muszczer, ja mam dwie pechy tylko.
Przodu.
Kończę batchata.
Ja mam reload. Dwie pechy, tam macie piątkę.
Dobra, dobiję ci go.
Nie trafiłem TVP.
Save me please, Pablo.
Nie trafiłem, ładuję ci.
Dzięki.
Druga po ciebie jedzie.
E5 robią aima na mnie te dwie.
A, na mnie co kurwa, zaraz zejdę.
Arta KD, Arta
To Popek podejść tutaj z tym, z Muminkiem macie full. To 40 ktoś skończy?
No co ty? Zdążyłem przeładować.
Arta jest tu.
Nie ma tak batchatem na początku bitwy dostać kurwa kierowcę i silnik, nie?
<laughs> Cieszę, że nie grasz to 9-5.
No tak jakbym grał na twierdzy T95, to miałbym raka.
<laughs> No, oberwałeś kiedyś ten silnik i kierowcę na T95?
Nie wiem, takie czołgi przychodzę z Free Expa.
Też nie wiem, ale kumpel jeszcze jak grał, to rany boskie. To w ogóle nie obracał się, już nie mówiąc, że też nie jechało.
Dobrze nam się HP rozłożyło. Ponad połowa stracona, a 12 czołgów żyje. I postarajcie się ich nie zmieniać. Naprawdę, ja nie gram tego, żeby zbierać gwiazdki.
A pionem na górze czy na dole?
Na piony no w tym leju. Koksu, tam będą ich medy, uważaj. Uciekaj gdzieś tu o.
Ja spróbuję od arty nie dostać na najpierw.
Jeszcze tu otworzę dla pewności. O nie, tu są, dobra. Dawajcie ich medy robimy.
Peter, uważaj, jesteś sam na przodzie.
Arta KD.
Tym FM już możesz podjechać na górę, nie? Masz free play. Róbcie 140, róbcie 140, dawaj.
Dobra, Za free jest do wyjścia.
Dobra, nice.
57.
Taki ma, poprawcie, zużył zestaw.
Ciężkie.
Aj.
Ciężkie jadą medem pomóc chyba.
Dobra, to nasze ciężkie ich puszują. Przecież macie tam taką przewagę, że pierdolę.
Jest 7 KD.
Możecie ewentualnie tak jak drążyć, wojechać na górę i teraz punktować.
Możemy wyjechać na te dwa medy. Bo tam ci nie mają bicia. Wyjeżdżamy?
No tak, dawaj, dawaj. Kończ.
Dobra, dawać tymi ciężkimi na ich ciężkie.
Arta KD.
Arta.
Arta open w ogóle.
Strzelił.
Dojdź dobijesz artę.
Staram.
Dobra, teraz spokojnie tymi medami, bo tutaj już nie jest tak kolorowo. Na wieżę grajcie. Pięć paski na wyjeździe.
Większość HP mamy jednak w centrum.
Dam radę.
Tak jest GG, ale żeby nie tracić czołgów, nie?
Sfokusujmy się na tych ciężkich.
Aha, właśnie, Fokus, fokus. No. Ja stargetowałem, ale...
Kończę.
1000.
Ubijesz? Nice. Schowaj się za mną.
Drugi jest I save
Grilla macie na wyjeździe.
Kończę.
Strzelił.
Dobijamy piątkę.
One shot.
Ja nie wiem, jak oni naprawili te modele uszkodzeń teraz zjazdów z górek. Jak teraz skoczyłem batem po prostu z górki, w poprzednim patchu bym się zabił, a teraz
No, naprawili to w końcu, to spoko.
Nie, jest lepiej, na pewno jest lepiej, no.
No jest lepiej, jak to teraz skoczyłem z górki i zabrałem sobie 0.
Ale czasami zaskakuje, że skoczysz z takiego miejsca, że powinieneś nic, a jednak zabierze, więc też tak nie do końca.
Damage blocked by armor 1000.
Bardziej? FV bardziej tutaj na wieży. Tylko że jest miękki.
T22 jak 140, rozumiem, tak?
Co?
T22 jak 140.
No tak, tak. W tych kamykach można fajnie na side'a grać. Tylko ta decyzja o przejeżdżaniu na G2 to nie może być taka, że a przejadę sobie i zginę od medów. Jak się nie da, to nie przejeżdżasz. To jest do chyba Muminka, bo ma najlepszego respa. Koksu, spotujesz tam cały dół?
Co, spotuję.
Jak tu czołgi mają spota, od razu crossa, nie?
Ci przegrają przez lagi, już napisali, przez co przegrają.
Może pisali do siebie, ale wiesz, teraz czat zmienili.
Dobra.
Nice arta.
Na traku 907.
Ich arta za moment przeładuje.
Ja tego Centuriona wyjmę powoli.
Na traku.
Centuriona ja wyjmę.
Pięknie.
Chyba będzie push środek.
Niech sobie puszyłem, przecież mamy tu wszystko.
S100 na dole jest.
No to olać, no. Kończę 907.
Ja tu możesz spokojnie wjechać. Masz czysto.
Zanim S100 wjedzie, jeszcze zrobicie im w choler na wieżę.
Ile?
Ten T62 się tam.
S100 i mouse. Dobra, jak macie HP to... Dobra, możecie się po to przejebać bez problemu.
Dawajcie, Go, go, go.
Ukończę lufę.
A piątka.
Progu prowadź
One shot.
Ale jedziemy, jedziemy.
One shot, trzy one shoty mają, tak cztery.
Grill na KD.
Jak grilla dobiję. Nice, następny.
Dobra, do zera, do zera.
Arta.
Następny 7.
6 dwójka na...
Karta KD.
Oj, sorry.
Dawaj, Pupek już po artę.
Arta nie żyje.
Aha, sorry.
Artę, jedź, jedź.
Gdzie się jest to patrzy, Mumek?
Tutaj, na wyjazd.
Rożek, skacz!
Wow, Holandia
O matko. Prawie jak Małysz.
Weź Peter, nie rób PS, tak mam tylko 100 damage.
Easy.
To przez lagi przegrali.
No to ja mówiłem wam, przez co oni przegrali. No. Napisałem na początku.
Nie no, mieli chujowe czołgi akurat, no dwa poza bitwą, tak? Tego Grilla może jakby na 5 potrafił wjeżdżać, arta chujowa. Oni coś tam grają, ale go na wieżę. Dwa batczaty grają tą stronę.
Drążek, później jeszcze 76.
Dobrze, cieszę się.
A która jest w ogóle teraz?
I postarajcie się tam trzymać fokus, to... Co tam będzie? Frogu tam będzie, Kaziu.
Te śmierdzące T22 miało takiego nerfa dostać, a popierdala szybciej niż wszystkie medy.
On nerfa do działa bardzo dostał.
No bo jego największym plusem było tak naprawdę działo.
No działo i ten site, nie?
No ale opory gruntu mieli mu przecież tam
No dobra, ale kurwa, on miał działo, które trafiało wszystko.
No i pancerz też ma przejebany, boczny.
Boczny to pancerz dalej ma dobre.
No tak, bo to nie zostało nic do nerfa.
Bo to...
To jest wszystko.
Spot, medy,
spot na medach.
No i dobrze, dobrze.
To macie niezłą załogę, bo ja nie dostałem.
Nie wszyscy grają na siatce maskującej.
Oj! <laughs> Chyba w ruchu.
Tak, w ruchu odpalony.
Dobra, lecą tam medy, dojeżdżać do ciebie? Tego bata, wypierdolić medami, patrzcie, bat na open. Nice, na tym, na traku był.
Był, dobrze powiedziałem.
One shot.
Rykoszet, to jest dobre.
Ktoś grilla da na trakach?
RTKD?
Dojeżdżamy do ciebie, Piotruś.
W krosie są, dobrze.
Co bo macie?
Medami szeroko tu zajmijmy, dawajcie chłopaki. Szeroko wyjebiemy te medy, nie?
Jadę party, on ładuję.
Dobra.
Papuś uważaj, bo mi prosto we mnie.
Spierdalaj, jadę
Dobijcie mu te dwa medy.
Ej.
Ten jest na gąsce. Na gąsce jest ta 140, masz. Dobrze.
Jadą po...
No i pięknie, tu w krosa wpadałem, jak Dead w Total Warze.
Cicho, odwal się, ostatnio już się luczy.
Do nas uciekaj, Cox. Aha,
Nie udało się.
Znaczy mi to Total War.
Arta ma pestkę?
Total Warem się zasłaniał.
Dobra, Arta KD.
Arta KD.
Jebany dwie odznaki ma na tej arcie.
Kończę.
Kurwa, ding, serio.
Dobra, dobijać Epiona FV, tak? Tempo tu ma być na tym dobijaniu. Nie w czołgi, tylko na dobicie.
Isa, Isa, Isa.
Dobija, następny, Epiona.
Epiątka.
Epiona 900 HP. Epiona. Dobra, is mam. Dobra, na zajebiście. O to chodzi.
Ile miał ten ruski med tutaj, Koksu?
A, nie dużo, nie dużo. 600.
4 peski.
No.
Lecimy. Za dwa medy niech polecą po tego obiektu od razu.
Ile ja mu dałem? 2000? Czy dobrze widziałem?
Nie wiem. Nie, coś się skumulowało.
Please RNG!
Please RNG, kurwa.
Dałem, że full już, nie?
Stary, na 3 pestki go zdjąłem, a powinien 4 wpaść. Wiesz, tak z pętą mnie losowało.
I co? Peter, nową religię zakładasz? Jedni się modlą, kurde, do Allaha. Ty do RNG, tak? I Serba.
No. Kopsiu!
Żeś mi dojebał z tym Total Warem.
Właśnie, ktoś gra od Total War'a?
Warhammera ja zacząłem.